No na pewno jeśli przegrywa się w takich okolicznościach, to mm, w szatni nastrój jest no, bardzo taki powiązany z rozgoryczeniem i na pewno jesteśmy zdenerwowani, to, to bezwzględnie tak. Natomiast z samego przebiegu gry, szczególnie z pierwszej połowy, możemy być zadowoleni, bo to my stworzyliśmy no, dwie bardzo groźne sytuacje. Raz Koulouris w słupek i tak naprawdę można było to dobić. Drugi raz przeciwnik wybijał z linii. Szkoda tych sytuacji, bo wiadomo, że przeciwko Rakowowi trzeba takie okazje wykorzystywać. Ciężko się gra przeciwko tak fizycznie mocnemu, mocnemu zespołowi jedenaście na jedenaście, a, a grając bez jednego, czy później już w końcówce bez dwóch zawodników jest to no, na pewno trudne. Zawodnicy walczyli do ostatniej minuty, natomiast zabrakło trochę w polu karnym w tej ostatniej akcji takiego, takiej konsekwencji, żeby wygrać pojedynek, wybić piłkę i z, e, zamknąć mecz na zero zero.
Myślę, że mecz, który w Częstochowie zostanie zapamiętany na długo, bo ja prowadząc tutaj trzysta pierwszy mecz, nie przypominam sobie takiej sytuacji, żeby po czasie środkowy obrońca zdobył dwie bramki i dostał dwie żółte kartki jako bonus, więc, więc na pewno będziemy pamiętali ten mecz. Mam nadzieję, że będziemy pamiętali też jako, jako mecz w udanym, w udanym dla nas, dla nas sezonie, bo, bo zdobyliśmy mega cenne punkty z rywalem, którym zawsze gra się trudno. Natomiast jeżeli chodzi o sam mecz, no byliśmy przygotowani na to, że Pogoń zmieni strukturę, bo oglądaliśmy ten mecz z Unionem i naprawdę tam dobrze grali. Spodziewaliśmy się, że, że właśnie tak zagrają. I, i ta pierwsza połowa, no ona była wyrównana, ale uważam, że i tak pod nasze, pod nasze dyktando, mimo tego, że naj, najlepszą sytuację miała Pogoń i to była jedyna sytuacja Pogoni w całym, w całym spotkaniu. My graliśmy no, nie tak, do, nie, nie tak jak, jak sobie zaplanowaliśmy do końca, czyli mieliśmy dobre momenty, ale też byliśmy za mało intensywni w pressingu, stąd ta sytuacja, gdzie piłka weszła między linie, źle zachowali się w tej sytuacji, źle zachowała się linia obrony, która nie kontrolowała piłki otwartej, Koulouris wyszedł na czystą sytuację, a się wybroniliśmy. No to, to jest normalne, że do jednej sytuacji przeciwnik może, e, może dojść. Natomiast z takiej gry mieliśmy więcej, mieliśmy wejść w pole karne więcej strzałów, więc już ta nasza przewaga powoli się zaznaczała, czego no, efektem była druga połowa. No, zdawaliśmy sobie sprawę, że Pogoni będzie trudno się utrzymać w ryzach, bo to ten system pięć trzy dwa jest trudnym systemem i nie jeden trener już się o tym przekonał i w dynamice gry, w dynamice meczu, kiedy siły opadają, to, to, to jest gorzej. No i, i druga połowa to, to pokazała. Zero strzałów, zero wejść w pole karne Pogoni.
Oczywiście czerwona kartka, ale czerwona kartka była w sześćdziesiątej piątej minucie i też wynikała z naszych dobrych działań w przygotowaniu do meczu, czyli uw-, uwolnieniu przestrzeni za plecami, kapitalna akcja, Amorim wychodził na czysto, byłaby to czysta sytuacja, czerwona kartka. No i, i od tego momentu już całkowicie zdominowaliśmy, zdominowaliśmy Pogoń. Nie było łatwo oczywiście o tę sytuację, jak, jak się broni dziesiątką, później, później dziewiątką, ale, no ale dochodziliśmy do tych strzałów, do, do strzałów głową, czy, czy sprzed pola, czy Koczergin, czy, czy Berggren chociażby. I, no i byliśmy tacy konsekwentni w swoich działaniach, no bo też przygotowani jesteśmy na, na takie okoliczności, dlatego to, to jest przygotowany wariant z centralnym obrońcą w polu karnym, to się, to się sprawdziło. Cieszę się, że z-, jakby plan na mecz też, bo mając dwóch napastników na ławce mogłem ich wprowadzić w toku meczu. Dobrą robotę przy bramkach wykonywa-, wykonywali, bo zaabsorbowali obrońców. Dzięki temu Matej Rodin miał, miał więcej miejsca, żeby zdobyć te, te bramki. Bardzo się cieszę z postawy chłopaków, którzy weszli właśnie, Otieno, który dwa razy dośrodkowywał, Rodin, który strzelał, ale pozostałe zmiany też bardzo, bardzo udane. Makuch, mm, Makuch, Diaz i, i Brunes. <clears throat> Według mojej oceny no, mieliśmy najmocniejszą ławkę do tej pory w, we wszystkich meczach i to, to jest to, czego brakowało nam też na, na początku, na początku sezonu i cieszę się, że, że ci zawodnicy, którzy weszli, byli gotowi, no i pomogli nam wygrać, wygrać to, to spotkanie i zdobyć bardzo, bardzo cenne trzy punkty, które pozwalają nam też kontynuować serię i o to też nam chodziło, żeby, żeby ciągnąć tą pasę jak najdłużej. Dziękuję.